Szesnastoletni Claude przedstawia swojemu nauczycielowi niezwykle interesujące opowiadanie. Germain jest zaintrygowany. Wierzy w talent pisarski chłopca, więc zachęca go do kontynuowania opowieści. Tylko co w opowieści Claude'a jest prawdą, a co fikcją? A jeśli jest to prawda, to do czego doprowadzi jego pisanie i jednoczesne dalsze wnikanie w życie rodzinne kolegi z klasy? Nie jest to najczęściej spotykane połączenie, ale oparty na hiszpańskiej sztuce U niej w domu jest thrillerem komediowym. I to bardzo udanym. Jedną ze składowych tego sukcesu są wyśmienite kreacje aktorskie. Popis dają Kristin Scott Thomas i Emmanuelle Seigner, ale poza paniami jest tu też świetny Fabrice Luchini i początkujący Ernst Umhauer. Francois Ozon wrócił. Reżyser i scenarzysta znany z dobrego kryminału muzycznego Osiem kobiet czy Basenu wrócił być może swoim najlepszym filmem. Ozon nie kręci normalnych obrazów i U niej w domu też nie jest normalne. W najbardziej pozytywnym znaczeniu tego wyrażenia. Jedyną wadą tego oryginalnego filmu może być to, że znakomity pomysł nie wystarczył na blisko dwie godziny siedzenia na skraju fotela. Po godzinie ta oryginalność zaczyna nieco nużyć, nie robi już takiego wrażenia, co w połączeniu z niesatysfakcjonującym finałem nie pozwala na pełen zachwyt. To nie zmienia faktu, że U niej w domu szklanka jest prawie pełna. U niej w domu to satyra obyczajowa, historia relacji na linii nauczyciel-uczeń i opowieść o opowieści w jednym, przy czym to ostatnie jest tu zdecydowanie najważniejsze. Czym są dla ludzi historie? Jak niebezpieczne mogą być? Do czego może doprowadzić ciekawość? Zapewniam, że warto się przekonać.